Dlaczego waftersy uważam za tak dobrą przynętę? Pamiętajmy, przynęta to zawsze jest nasz jakby ostatni łącznik z rybą, czyli wszystkie tematy takie jak nęcenie, wybieranie miejscówki, no ale to właśnie zestaw końcowy z dobrym przyponem i z dobrą przynętą. To jest nasz bezpośredni łącznik z naszą zdobyczą. Dlaczego waftersy? Pierwsze, możemy je zastosować uniwersalnie do bardzo wielu przyponów. Czy to będzie taki sztywniak na pętlidę, możemy go na klasycznym blowbagu użyć, możemy go użyć nawet do spinner riga bez problemu. Zanim zacząłem stosować ogólnie takie kulki o neutralnej pływalności, no to się kombinowało. To było gdzieś tam, były bałwanki, czy takie pół na pół robienie kulki tonącej z pop-upem i szukanie gdzieś tam tej optymalnej wyporności, gdzie ta przynęta z haczykiem opada bardzo wolno na dno, żeby nam to opadło nawet na jakieś tam pojedyncze roślinki, czy delikatny namułek, nie zatopiło się, a też żeby za mocno ten zestaw do góry nie sterczał. Często na kamerkach podwodnych można zaobserwować zachowanie karpi, szczególnie tych takich dużych, ostrożnych ryb, że one potrafią wzburzać dno płetwami, podbijać te wszystkie frakcje naszej zanęty i wybierać tylko to, co się unosi w toni. One potrafią nam zostawić kulki tonące, wybierają jakieś drobne rzeczy typu konopia, jakieś tam peleciki, takie rzeczy. Tu właśnie jest duża szansa, że podbiją właśnie taką przynętę do góry i ona właśnie będzie ich takim kąskiem do złapania.
Czasami ryby po prostu idą jak odkurzacze i wciągają wszystko z dna i taka zbalansowana przynęta po prostu trafi do tego odkurzacza od razu. Waftersik w tym przypadku sprawdzi się genialnie. Kolejna zaleta waftersów, tak w stosunku na przykład do kulek, jeśli używacie kulek zanętowych, na przykład jako haczykówki, to jest dużo większa trwałość tego na włosie. Tu mamy bardziej zbliżony produkt do pop-upa, czyli jest taki bardziej stabilny, odporny na namakanie, rozpadanie się, natomiast bardzo dobrze i długo oddający do wody aromaty. Ta kulka możecie sobie sprawdzić po iluś tam godzinach w wodzie, jeśli ją naciśniecie, przełamiecie, to po prostu ona jest cała nasiąknięta jak gąbka. To świadczy o tym, że ona oddaje również, namakając, oddaje te aromaty do wody. Nie jest to jakiś tam beton, z który gdzieś tam tylko z powierzchni jego ten aromat wypływa, ale on pracuje cały czas. One świetnie oddają aromat nawet po kilku dniach i potrafią takie długie trzymanie zestawów w wodzie wytrzymać. Kulki są dostępne w praktycznie wszystkich smakach, które są dostępne w trzech seriach, czyli Power Shot, Bandit Bites, jak i Killer Spice. Także na pewno znajdziecie te swoje ulubione smaki w tym produkcie. Rozmiary 16 i 20 mm w jednym opakowaniu, także też możecie sobie dobrać wielkość przynęty, jaką lubicie. Kolejna sprawa, jeśli lubiliście robić w bałwankach takie łamańce smaków czy kolorów, nie wiem, kulka tonąca, śmierdząca, pop-up owocowy, to jak najbardziej możecie też zrobić coś takiego. Dwie połówki waftersa w różnych kolorach, różnych smakach. I na koniec taka mała uwaga. Jeśli korzystacie z waftersów albo pop-upów, bezwzględnie pamiętajcie o tym, żeby sobie przed łowieniem ten zestaw odpowiednio przetestować w wodzie, czy jest odpowiednio wyważony, czy masa haczyka jest wystarczająca do tego, aby utrzymać tą kulkę na dnie. Musicie też brać pod uwagę, że wyporność kulek w jednym opakowaniu może być odrobinę różna. Wynika to od tego, czy są one bardziej lub mniej przesuszone. Jeśli na przykład będziecie je dodatkowo dipować, ma to oczywiście wpływ na ich pływalność. Dlatego warto zawsze sobie każdą kuleczkę założoną przyponem sprawdzić w wodzie i wtedy będziecie pewni, że uzyskacie odpowiedni efekt.